Fortepian pojawił się w moim życiu, kiedy moja siostra zaczęła grać na fortepianie. Dlatego, że chciałem grać tak jak ona na fortepianie. Zacząłem uczyć się 3 lata temu i wychodzi mi już to dobrze. Mam na imię Michał, mam 9 lat, moją pasją jest granie na fortepianie. Uczęszczam do szkoły muzycznej imienia Aleksandra Tansmana pierwszego stopnia przy ulicy Rydzowej 26 w Łodzi. Na ćwiczenia na fortepianie poświęcam 5 dni po 15 minut, a pozostałe 2 dni zostawiam na lekcję u mojej pani profesor.
Nazywam się Magdalena Dębowska i jestem nauczycielem gry na fortepianie w Państwowej Szkole Muzycznej imienia Aleksandra Tansmana w Łodzi. Moim podopiecznym jest Michał Szwarc. Michał kończy w tym roku trzecią klasę w cyklu dziecięcym. I jedziemy. Pracuj paluszkiem. Mocno, mocno gimnastykuj paluszki. Super. I jeszcze wyżej. Michał jest bardzo zdolnym, obiecującym młodym pianistą z nieco trudnym, krnąbrnym charakterem, co na początku nauki w pierwszej, drugiej klasie nie ułatwiało nam pracy, ale z każdym rokiem Michał robi się coraz bardziej dojrzały, systematyczny, pracowity. Zaskakuje mnie swoją upartością, ambicją w dążeniu do celu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć.
Moim największym osiągnięciem było zagranie 4 koncertów ogólnoszkolnych. Z fortepianem planuję swoją przyszłość, ponieważ planuję grać koncerty ogólnoświatowe.
Super.
Swojej pasji zawdzięczam poznawanie nowego rodzaju muzyki oraz nowych ludzi. Moim najlepszym wspomnieniem było, kiedy dostałem wyróżnienie za konkurs w nutkach w klasie trzeciej, kiedy pani powiedziała, że ten, kto zbierze więcej nutek i je zgłosi, ten może wygrać nagrodę. I ja wygrałem wyróżnienie. Zapraszam do grania na fortepianie, ponieważ to bardzo odstresowywujące i przyjemne.